Osiedlu Dobrzec rozpoczęły się prace przy budowie krytego lodowiska. Sprzęt i budowlańcy pojawili się na placu przy hali Winiary Arena kilka dni temu. Obiekt ma być gotowy do końca września.
Przetarg na projekt i budowę lodowiska wygrało konsorcjum, którego liderem jest wodzisławska firma Hefal. Ślązacy specjalizują się w tego typu inwestycjach. Prace budowlane przy Kaliskiej rozpoczęły się kilka dni temu.
Prace są na razie na etapie przygotowania placu budowy i pod koniec tygodnia rozpoczniemy już wykopy.
Obiekt, który powstaje przy hali Winiary Arena, będzie spełniał dwie funkcje. Zimą aktywnie spędzić czas będą mogli tam amatorzy łyżew, w okresie letnim wielbiciele jazdy na rolkach. Tafla lodowiska będzie miała 25 metrów szerokości i 40 metrów długości. Okalać ją będą ponad metrowe bandy, całość będzie zadaszona. Ciekawe rozwiązanie to ściany obiektu. Bloki hali stanowić będą bowiem specjalne żaluzje, które w zależności od warunków atmosferycznych i potrzeb będą opuszczane bądź podnoszone.
Każdy będzie mógł sobie wkoło lodowiska przyjść, zobaczyć, jak jeżdżą. Nie będzie to lodowisko na pewno o parametrach takich, gdzie można odbywać mecze hokeja na lodzie, gdzie lodowisko powinno być 30 na 60, ale będzie to lodowisko, które będzie na pewno będą zadowoleni mieszkańcy miasta Kalisza.
Obiekt, którego koszt szacuje się na około 4 miliony złotych, ma być gotowy pod koniec września.
Hala